Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergie Polska. Synergie Polska jest wydawnictwem, które dystrybuuje produkty na terenie Polski i jest oficjalnym dystrybutorem właśnie Synergie Publishing. I to właśnie dzięki Synergie Polska mamy możliwość tutaj otrzymywania produktów w języku polskim i Synergie Polska tutaj na nasz kraj wprowadza nas właśnie w świat ezoteryki, magii i filozofii wschodu. Zachęcam Was do zerkania na stronę Synergie Polska, również w zakładki zapowiedzi, bo tam też macie informacje, co w najbliższym możliwym czasie się dla nas tutaj pojawia. Również zapraszam Was na fanpage Synergie Polska na Facebooku, również tam są ciekawe informacje dla Was zawierane. Zatem, moi drodzy, z czym ja dzisiaj do Was przychodzę? Z kolejnym produktem, który ma w swojej ofercie Synergie Polska. A będą to karty i będzie to również rozdanie. W rozdaniu mogą wziąć udział osoby pełnoletnie i te, które subskrybują publicznie właśnie Synergię Polska. I teraz tak, wszelkie informacje dotyczące zasad i reguł rozdania Synergia Polska zamieści dla Was w opisie filmu i tam zapraszam Was po wiążące instrukcje, szczegóły, zasady. Ale jaki produkt dzisiaj do Was przynoszę? Taką wielką tutaj księgę Tarota Crowley'a. I dzisiaj będziemy rozmawiać na temat tego produktu, jak to wygląda, co pudełeczko kryje w środeczku również i osoba, która wykona właśnie stosowne zadanie, które poprosi Was Synergie Polska, może ten produkt otrzymać jako właśnie, nazwijmy to, prezent w rozdaniu. Zatem, jeśli nie zasubskrybowałeś jeszcze kanału Synergie Polska, to właśnie w tym momencie możesz to zrobić, przeczytać opis. Jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, subskrybujesz już w tym momencie kanał Synergie Polska, to ten produkt może być Twój. Ja chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda. Zatem, moi drodzy, pozwolę sobie włączyć w tym momencie podgląd na karty. I już patrzymy, jak to wygląda. O, i tak. Mamy takie duże pudełko Wielka Księga Tarota Crowley'a. Praktyczne wykorzystanie symboli wizualnych, symbole tarota z punktu widzenia psychologii, mitologii, kultur całego świata. Książka oraz talia ma 78 kart. Z boku wygląda pudełko w ten sposób, logo Synergie Polska. Tutaj macie kilka przykładowych wizerunków właśnie kart. Ten ekskluzywny zestaw podarunkowy składa się z 360-stronicowej książki oraz oryginalnego wydania Tarota Tota autorstwa Aleistera Crowley'a. A tu wygląda znowu w ten sposób, zatem tak, otwieramy, moi drodzy, pudełko jest wysuwane. Tutaj, tu kryje się książka, właśnie ona jest tych olbrzymich rozmiarów i talia. O talii za chwilkę więcej powiem. Teraz tak, księga, no jakby okładka dokładnym jest odzwierciedleniem też pudełko, czy też pudełko jest raczej odzwierciedleniem okładki. A wygląda z boku w ten sposób i z tyłu dokładnie tak samo jak i pudełko, tak? Czy też pudełko jest odzwierciedleniem raczej okładki w ten sposób. Powiem Wam tak, ta księga zawiera bardzo fajnych wiele informacji, również zagadnień i dzięki tej książce również możemy na siebie spojrzeć z punktu tarota. Jest to bardzo ciekawa pozycja, poszerza ona również nasze patrzenie na karty, ale również możecie zgłębić swoją osobowość, bo w tej książce są opisane metody patrzenia na nas poprzez właśnie karty tarota i to jest też połączone troszkę z datą urodzenia. Zaraz Wam powiem więcej. Otwieramy książkę. Wielka Księga Tarota Crowley'a, praktyczne zastosowanie starożytnych symboli wizualnych. I tutaj macie wstęp, tarot jako księga mądrości i mapa świadomości, Wielka Arkana i tu są one też opisane. Ja za chwilkę chciałabym Wam więcej o tym powiedzieć. Małe arkana, symboliczne przedstawienie szans życiowych i wyzwań, symbole dworskie, przegląd 9 archetypowych konstelacji w tarocie, metodologia, profil tarota. To jest właśnie to, o czym mówiłam w zgłębianiu swojej osoby tutaj. I sposoby pracy z tarotem, tak? A tu jest instrukcja, jak używać książki. Tu mamy wstęp. A warto się do niego również tutaj odnieść, czy też zajrzeć tu. Tarot jako księga mądrości i mapa świadomości. Tak, jest tutaj historia tarota, warto się z nią też zapoznać. Wielkie Arkana, tu macie wstęp.
I teraz tak, macie tu kartę głupca, tak? Jest tu głupiec, zasada odwagi, brak lęku, ekstaza i ekstremalne doznania. Macie tutaj taką informację jak głupiec jako symbol życia. Symbol życia również poznajecie swój, jaki macie, gdy dotrzecie do końca tej książki, będziecie wiedzieli, jak tutaj otrzymać swój symbol życia. Głupiec jako wizualna afirmacja, symbol do realizacji. Głupiec jako symbol afirmacji, wizualizacji, jest tutaj właśnie ta afirmacja. Głupiec jako wewnętrzne lustro, inne aspekty symboliki głupca, dary i wyzwania dla osób, których symbolem osobowości jest głupiec i tutaj są one opisane. Zatem macie nie dość, że opis znaczenia tutaj arkan wielkich, to jeszcze z pewnego punktu, tutaj nazwijmy to zaczepienia, czy też interpretacji, tak? W tejże historii. I teraz tak, dalej patrząc na to, to jest tak, opis wielkich arkanów, ale nie do tego. Właśnie, metodologia profilu Tarota. Tutaj macie opisane metodologia profilu Tarota. Jak odnaleźć Twoje życiowe symbole osobowości i duszy. I tutaj jest to pokazane, jak obliczyć. Tutaj macie też taką swoją kartę, żeby móc sobie tu spisać to, jaką jest Waszą właśnie symbol osobowości, symbol duszy ducha, symbol rozwoju dla bieżącego roku, zodiakalny symbol przypisany do tarota i tak dalej. To wszystko można sobie zrobić, zgłębiać i też dzięki temu poznać i siebie. To jest wszystko opisane na tyle konkretnie, że będziecie wiedzieli, jak się w tych tematach, schematach poruszać, tak? I tu jest jeszcze, moi drodzy, coś takiego jak rozdział 4, przegląd konstelacji, 9 archetypowych konstelacji w tarocie. I niniejszy rozdział analizuje to, w jaki sposób wszystkie karty lub symbole są ze sobą powiązane. To też jest dosyć fajna tutaj informacja, ciekawa analiza. Konstelacja maga jest diamentem, tutaj konstelacja kapłanki jest strzałą, cesarza jest koroną, cesarzowej jest kielichem i tak dalej, i tak dalej. Zatem tutaj macie to wszystko pokazane. Książka, okładka tu jest twarda, biały jest śnieżno-biały papier, grubszy, dobrej jakości. Tak to się prezentuje. Powiem Wam tak, ta książka sama w sobie już jest skarbnicą wiedzy. Ta książka, nawet gdy ktoś nie do końca czuje się dobrze W interpretacjach tej talii, bo nie wierzę, że ktokolwiek z Was nie wie, czym jest tarot Crowley'a. Ktoś na pewno przynajmniej raz słyszał. Osoby, które gdzieś tam idą w ezoterykę, to ta talia, nazwa jej mogła się przewinąć, w każdym razie powinna. A tutaj przez oczy, uszy, jakkolwiek. Tu jest 78 kart i jest tak zwana telema tutaj. Telemę ja w tej talii traktuję jako kartę stop, czyli że gdzieś tam pewne rzeczy nie będą do przeskoczenia, tak jak jest w tarocie snów drzewko życia, które mówi o blokadach. Tutaj również mówi o blokadach energetycznych. To jest telema. No i talia, jak widzicie, była włożona tutaj, ona się na mnie przesuwa, ona była zapakowana w folię. Nie w taki papierek, co jest w koło, tylko cało było zafoliowane. Ja przed nagraniem pozwoliłam sobie to po prostu otworzyć tutaj. Telemę wkładam właśnie już tu z powrotem. I teraz tak, pudełko również tutaj z boku, książka, niech ona tu gdzieś również jest i mamy tutaj właśnie karty. Karty są fajnej wielkości, one są mniejsze niż nasza dłoń. A karty są niby twarde, ale elastyczne. Tutaj jakościowo nie ma się do czego przyczepić. A póki co gdzieś tam jakościowo te karty mnie nie zawodzą z Synergii Polska, zatem tym bardziej tak. I powiem Wam tak, ja przejrzałam swoje poprzednie, bo ja tą talię, tą księgę posiadam już ładnych parę lat i okazuje się, że też właśnie z Synergie Polska. Zatem ja z Synergią Polska spotkałam się znacznie wcześniej niż nawiązaliśmy właśnie tutaj nazwijmy to spójny język. Zatem to też gdzieś tam widocznie tak miało być. W każdym razie wracając do produktu, karty poręczne. A tutaj za chwilkę ja Wam je pokażę, jak wygląda karta po karcie, czego się możecie spodziewać. I teraz tak, są osoby, które bardzo fajnie się komunikują z tą talią. Ja tą talię używam do rytuałów, bo ona jest bardzo mocno energetyczna. Zatem jeżeli w jakikolwiek sposób ta talia z Tobą nie gada w interpretacji właśnie tutaj prognoz, a jeżeli idziesz w stosunku do rytuałów i chciałbyś je wzmocnić, to ta talia jak najbardziej się świetnie też do tego nadaje. Ale ja uważam, że ta talia to jest również taki moment, w którym warto ją posiadać w swojej kolekcji, nawet jeśli z niej nie wróżycie, ale dla samej tej księgi warto tą talię mieć. Naprawdę, ta księga jest skarbnicą wiedzy. Zatem tak, no dobrze, patrząc w karty, jak to wygląda. Mamy kartę maga jako kartę tutaj, która się rysuje, tak? Karta maga wygląda w ten oto sposób. Później mamy kartę kapłanki. Postaram się Wam to w miarę blisko pokazać. Karta cesarzowej prezentuje się w ten sposób. Widzicie, one są opisane jako atuty. Karta cesarza, papież, kochankowie, rydwan. Tu macie też znaki zodiaku. Waga, pustelnik, fortuna, żądza, wisielec, śmierć, sztuka, diabeł, wieża, gwiazda, księżyc, słońce, wieczność, wszechświat i karta głupca. Ja ją bym postawiła na samym początku. Dobrze, idąc dalej, mniejsza arkana. As buław prezentuje się w ten oto sposób. Dwójka buław jest opisana jako panowanie. Trójka buław jako cnota. Czwórka buław jako spełnienie. Piątka buław jako zmaganie. Szóstka buław jako zwycięstwo. Siódemka buław jako męstwo. Ósemka buław jako szybkość. Dziewiątka buław jako siła. Dziesiątka ucisk. I mamy tutaj rycerza buław, królowa buław, książę buław i księżniczka buław. I mamy kolejny dwór, są to kielichy, a z kielichów prezentuje się w ten sposób. A dwójka kielichów zdefiniowana jako miłość, trójka kielichów jako dostatek, czwórka jako przepych, piątka jako rozczarowanie, szóstka kielichów jako przyjemność, siódemka kielichów jako zepsucie, ósemka jako opieszałość, dziewiątka jako szczęście, dziesiątka kielichów jako zaspokojenie. Rycerz kielichów prezentuje się w ten sposób.
królowa kielichów i książę kielichów i księżniczka kielichów. I kolejny dwór jest to as mieczy, czyli miecze, as mieczy, dwójka mieczy jako pokój, trójka mieczy jako smutek, czwórka mieczy jako rozejm, piątka jako porażka, szóstka nauka, siódemka daremność, ósemka mieczy zakłócenie, dziewiątka mieczy jako okrucieństwo, dziesiątka mieczy jako zniszczenie. Mamy rycerza mieczy, królowa mieczy, książę mieczy, księżniczka mieczy i as dysków, czyli mamy teraz dyski, pentakle, monety, dwór monet, pentakli, dysków tutaj. I dwójka jest to dysków jako zmiana, trójka dysków jako praca, czwórka jako moc, piątka dysków jako udręka, szóstka dysków jako sukces, siódemka dysków jako niepowodzenie, ósemka dysków jako roztropność, dziewiątka dysków jako korzyść, dziesiątka jako bogactwo. I tu jest właśnie drzewko życia pokazane. Rycerz dysków, królowa dysków, książę dysków, księżniczka dysków i tutaj mamy kartę tutaj opisującą. No i żeby było całość, oczywiście jest tu telema. Zatem tak się prezentują, moi drodzy, te karty tutaj. Mam świadomość, że z nie wszystkimi ta talia będzie rezonowała. Tą talię trzeba też mocno zgłębić tutaj i te osoby, które idą raczej w aspekt klasycznych interpretacji, właśnie mitologicznych, to ta talia jak najbardziej będzie tą, która spełni Wasze oczekiwania. Jeśli chodzi o sam produkt, bo o nim jest mowa, jest dobrej jakości, księga również i ona tu jest też cennym nabytkiem i dla samej tej książki choćby nawet warto po tą pozycję sięgać. Zatem jeżeli Was ta talia zainteresowała, to jedna osoba spośród subskrybentów pełnoletnich może otrzymać ten produkt w rozdaniu, spełniając tutaj poniższe, nazwijmy to, warunki. I oczywiście zwycięzcy gratuluję z tego miejsca, ale również gdy nie chcecie czekać na przykład, możecie również wejść na stronę Synergie Polska zakupić sobie właśnie ten produkt. Zatem, moi drodzy, ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za Wasz cenny czas, za to, że chcieliście obejrzeć tutaj prezentację kolejnego produktu, gdzie miałam przyjemność Wam go pokazania. Ja jestem tarocistką Agatis, to tak na koniec dla tych, którzy gdzieś tam może chcieliby wiedzieć. Synergie Polska, strona internetowa, fanpage, jesteście na kanale. Na kanale stara się Synergie Polska Wam pokazać produkty z każdej możliwej strony, aby jeśli wahaliście się nad jakąś właśnie talią, nad jakimś produktem, czy też książką, to tu staramy się Wam to przedstawić w skrupulatny sposób, abyście widzieli, czego możecie się spodziewać, otrzymując właśnie produkt po zakupie. Zatem ja Wam bardzo, bardzo dziękuję. Myślę, do zobaczenia już wkrótce. Całuję, pa, pa!